Zbliża się święto zmarłych, a to oznacza, że ruch w okolicach cmentarzy będzie wzmożony. Jak co roku Miejski Zakład Komunikacji w Wejherowie dba o to, aby mieszkańcy szybko i wygodnie mogli dojechać do pobliskich nekropolii. W związku z tym, że Dzień Wszystkich Świętych przypada w tym roku w poniedziałek, MZK uruchamia część linii cmentarnych już od soboty 30 października.
Wówczas przez cały weekend, czyli sobotę i niedzielę, autobusy linii 3 będą obsługiwane pojazdami przegubowymi, które mogą zabrać dużo więcej pasażerów. Oprócz tego startuje nowość, linia autobusowa B łącząca Wejherowo osiedle Fenikowskiego z wejherowskim cmentarzem przez ulicę Gryfa Pomorskiego, więc automatycznie także dla mieszkańców osiedla Dzięcielskiego i osiedla przy ulicy Necla. Oprócz tego startuje także linia D, która będzie kursowała podobnie jak linia 6 z Karnowskiego, dalej troszkę zmienioną trasą niż szóstka, przez osiedle Kaszubskie do cmentarza.
Linia B będzie kursowała co 60 minut, natomiast linia D co 80 minut. Największy ruch, a tym samym najwięcej dodatkowych kursów zaplanowano na 1 listopada.
Oprócz linii B i D będą kursowały także linie A i C. Linia A będzie kursowała nie rzadziej niż co 15 minut, a linia C nie rzadziej niż co 20 minut. Tak jak w latach ubiegłych linia A będzie kursowała z Wejherowskiego Dworca PKP przez całe Śródmieście do cmentarza, a linia C z Pomorskiej, czyli z osiedla Kaszubskiego do cmentarza.
Pamiętajmy, że korzystanie z dodatkowych kursów nie zwalnia pasażerów z kupna biletu. Można to zrobić osobiście u kierowcy, należy wówczas posiadać odliczoną kwotę. Najlepiej kupić bilet za pomocą aplikacji, tudzież poprzez portmonetkę elektroniczną.